Witam poniedziałek. Trochę czasu nie nagrywałem. Godzina jest osiemnasta. Przy gołąbkach dopiero. Otworzę je trochę. I sobie polatają. Wszystko czeka głodne. Poszły od razu. A, ostatnio pocztowe wypuściłem. Się zdenerwowałem, kury mi tam weszły, jajka zjadły. Wypuściłem te wszystkie stare pocztowe. Chyba zostały dwa. Dwa pocztowe zostały. Cepelka. I jedna taka wybita została. Pocztowa. A resztę wypuściłem. Stwierdziłem, że to nie ma sensu. Lepiej są młody przywieźć z rynków. I młodymi się pobawić trochę. O, jest jeden na przykład. Tu sobie weszedł już. Jest drugi. Tu są dwa. I cepelka powinna być. Tak. Młodych też jest troszkę. O, tu jest jeden i tu jest drugi. Samiec i samiczka. A cepelka, nie wiem, musiała gdzieś chyba już polecieć. A może jest. Ta tylko to. Ostatnio coś się złapało w tygodniu, też poka- pokażę, co tam się złapało. Dwa jasne chyba. Weszwan i Strauser. Jest złapany. W sobotę prawdopodobnie to pojedzie na rynek. Będzie wywiezione. O, ostatnio obrączkowałem młode. Widzę, obrączki powypadały. Żyją. Żyją młodziaki, jakie są tam. No młode to jak wszędzie są praktycznie, nie? Jak u każdego, co tu pokazywać. O, Budapeszty. Młode. Jest tam trochę tego. Tej młodzieży. Sporo jajek też jest. No jasne. Jasne mają. Jest. O, tu jest. Tu chyba jest taki największy mój młody. Jak się nie mylę, ta, taki jest mój największy. A ostatnio mi ciemny, ta. Ciemny wrócił, pusta buda, panowie. Nie ma nic. Takie głodne są. Ostatnio mi ciemny wrócił z numerkiem. Założę mu tutaj taką skówkę. Takiego jakby typiesa. Może pokażę, będzie na budzie. Kiedyś go lotowałem. Miałem takie skówki z numerkami pozakładane. Pusta buda. Nie widzę tego. Był murzyn. Miał taką skówkę pomarańczową jak te jasne tutaj, nie wiem czy widać. Tu mi ciężko przybliżyć. Może lata gdzieś. Zostały mi dwa pocztowe białe, ale to się dokupi na spokojnie. Lepiej młode. Stwierdziłem, że to sensu nie ma. Miałem tam jajka, kury mi weszły, jajka zeżarły i... W sobotę wypuściłem, te tutaj świrują. Tro, troszkę nieloty. Ale szukam tamtego, żeby pokazać, ale nie widzę go.
O, chyba czterdzieści coś numer. Miał skówkę żółtą i tamte tam świrują koczki. Tam wrzucę taki fajny filmik później z pracy. Byliśmy, gościu przyjechał. No, oglądał się chyba za szybkich, za wściekłych. Na koniec filmu będzie. Jak na trzech kołach jechał pod górkę. Z górki nie zdążyłem go nagrać, bo to za szybko. Tu coś idzie, nie wiem. Coś idzie tu bokiem. Pocztowy chyba jakiś. Nie, to nie jest pocztowy, to nie wiem co to jest, jakiś białolot. Pokażę wam na dole jeszcze, co tam jest złapanego. Gołębie wczoraj się kąpały. A szukam tego ciemnego. To ciemny był, mi się wydaje. Tak, ciemny musiał być. Ale nie widzę go. Gdzie te gołębiaki? Tutaj są widać. To jest zmiana telefonu, nie miałem hasła. Na YouTube. Na Facebooka jeszcze nie mam. Nie odzyskałem, ale YouTube odzyskałem. Jeszcze Facebooka, jak nie, to od nowa sobie założę. Tam ktoś pisał, czy nie chce sprzedać pocztowych. Nie, ja nie handluję gołębiami. Ja nie sprzedaję, nie lubię sprzedawać gołębi. Gdybym miał, to bym miał oddać za darmo, a nie tam sprzedawać. Ech. Tu jeszcze trochę chodzi. Zejdę na dół, pokażę, co tam jest złapanego. Coś tam jest chyba. Trzy sztuki zostały, bo ostatnio jasnego wydaliśmy. Niby samica jest strauser, wyszwanka czerwona. Samica chyba będzie. Chyba z dwa jasne. Jestem na dole. O, zostały kury. Jeden pocztowy został. Ona jest wybita. Taka wyszwanka ostatnio złapana. Taki jasny złapany. I tutaj dwa te są łapane. Jest strauser. Mi się wydaje, że to będzie samiczka. Wyszwanka to jest samiczka, a to nie wiem co to jest. Pocztowy, kury otworzyłem. Wydawałem jednego jasnego. Zapomniałem kratkowych zamknąć, kury przeszły, jajka zjadły. Kury też mają sporo jajek, nie zabieram im. Może co z tego będzie? Że które zacznie kwokać. Zaraz wam dam. Kury też na razie nie puszczam, bo ludzie tu mają zasiane. Żeby tam później nie przychodzili z pretensjami jakimiś. Bo mi to jest tam niepotrzebne. O, tu coś. O. Ara gołębiakom nasypię trochę. Se poschodzą. A tak to nic się nie dzieje. Panowie. O, pocztowy sobie siedzi. Ara im sypnę. Sorry za palucha.
Głodne, a jeszcze z tyłu siedzą. Tam żerują, ognisko kiedyś tam paliłem i one tam sobie siadają. Mogę zobaczyć. Nie mogę przypalić tego ciemnego. A jest tutaj. Nie, to nie ten. Miał obrączkę z numerkiem. Taką pomarańczową skówkę mu założyłem. Z numerem telefonu. Tak to nic się nie dzieje. Jeszcze tam z tyłu siedzą. O, zapomniałem drzwi przymknąć. O, do tyłu latają jeszcze, mówię, coś mi mało ich. Nie, jakiś popiół wyżerają, czy coś tam. Nie wiem, kiedyś to ognisko było palone. Jadą ostro. Coś tam musi być w tym, że one tak tu zlatują. Jak nie tu, to tam zlatują też. Kiedyś sól im tam sypałem, to też zlatują. W tym roku im nie, o, nie dawałem. O, jak idą. No. Nie wiem, czy będzie dobry filmik z tego telefonu, bo pierwszy raz nagrywam na nowym telefonie. <clears throat> A tak to nic się nie dzieje, na nic nie ma czasu. O. Już miło przyjechać o takiej godzince. Dobra, później to jeszcze może ruszę, jak będę zamykał. Niech to trochę się przeleci. Szału może nie być, ale cały czas je tam staram się delikatnie ruszyć. Z pocztowych mi zostały dwa, bo tego wybitego nie liczę, i jedna cepelka. Ale dowiozę sobie młodych na spokojnie. Jeszcze jest czas. Trochę się pobawię w te pocztowe białe też. Szukam, nie mogę znaleźć tego murzyna. To był murzyn na pewno.
Dziś jest na pewno. Dobra, na tą chwilę pozdrawiam. Tak właśnie dzień dobry końca na działce przy gołąbkach. Ile z trzydzieści minut. Nie ma czasu. Trochę je nakarmić. Ładne. Pszeniczka. Dzisiaj dostaną trochę kukurydzy. Uciekaj. Uciekaj. Kurczę, szukam. O, jest tutaj. Ten ciemny. Zaraz go złapię. Tu idzie, idzie, idzie. Tam z tyłu. Nie ten co grucha, ten co tu jest. Kurczę, ciężko mi się nagrywa. Mam go. Z któregoś lotu mi musiał wrócić. Z numerkiem. Nawet nie wiem, co to za numerek. czterdzieści trzy numerek. Założę mu teraz taką adresówkę jeszcze. Stoi. Pokaż mu adresówkę. I cię puszczam. Mam taką adresówkę pomarańczową teraz. Nie wiem, kiedy to wróciło. Ostatnio właśnie patrzę w łudzie. Przecież mówię, wszystkie były powrączkowane. Patrzę, a to ten nie miał akurat. Dobra, pozdrawiam wszystkich oglądających. I do kolejnych filmów. Na razie zbytnio nie ma na nie czasu. Ale coś tam zawsze nagram. Postaram się coś nagrać teraz. Teraz może w weekend, ta, bo nie majówka długa. O, ostatnio, wczoraj? To wczoraj obrączkowałem trochę. Ale co jest tych młodych słabizna? No nie ma co narzekać. To co będzie, to będzie. Dobra, pozdro, do kolejnych filmów. Radiem przyjebał. Tu pod górkę teraz będzie szedł. Dawaj tyłem, tyłem! <laughs> O, o, o. A, jak daje teraz.
Się rozpędzi i puf.
Chyba.
O! Lepszy niż... O, słaby!
Przyjebał zderzakiem. To jak, ty?
No, no, no.
Jeden! Pa, pa, patrz. Rozpędzi się?
Rozpędzi się, pa.
Nie, nie! Dobra, kurwa. Nie, nie. A trudne ma, kurwa. W tą stronę będzie chciał jechać.
I po zderzaku będzie.
Sprzęgło zaraz jara, kurwa. No jakiś taki kurwa chyba.
Bokiem, bokiem, bokiem.
Pa, pa.
Bo!
Kurwa, na trzech koła.
Jebany.
O, teraz górki będzie.
Jeb.
Tyłem, pa, teraz tyłem. Kurwa, syn. No.
Z czego ja?
No nie, no. Nie, nie dojedzie.
Się rozpędzi, zjeść może.
Jedzie, panowie.